Wybieram najładniejsze, najbardziej rozwinięte i takie wsadzam. Oczywiście tymi kiełeczkami do góry, starając się ich nie urwać przy okazji. A teraz na to wszystko gruba warstwa, tak 20, nawet 30 centymetrów słomy. Zgodnie ze sztuką powinnam jeszcze to teraz dosyć solidnie podlać, ale u nas zanosi się na deszcz, więc myślę, że pozwolę, żeby deszcz podlał.